Bardzo ciekawe spostrzeżenie Jana Marii Rokity. Posłuchajcie koniecznie.
Ja jestem jak najdalszy od tego, ażeby domniemywać, oskarżać czy pomawiać jakichkolwiek polskich polityków o prorosyjskość, współpracę z Putinem. To są takie rutynowe oskarżenia, które cały czas są obecne w polskiej polityce, które w moim przekonaniu są idiotyczne. Ja absolutnie nie mam z tym nic wspólnego. A zastrzegam się dlatego, że chcę teraz <laughs> powiedzieć rzecz, która może się wydawać wielu dziwaczna. Mianowicie chciałem Państwa zapytać, czy widzicie Państwo to samo, co ja, że w gruncie rzeczy tego typu zdarzenia, tego typu sabotaże rosyjskie, tego typu przypadki są na rękę politykom, nie tylko polskim rządzącym politykom, ale w jakimś sensie w Polsce może to widać bardziej niż w jakimkolwiek innym kraju europejskim. Dlaczego są na rękę? No bo oni się mogą zajmować Putinem zamiast swoimi normalnymi sprawami, prawda? Tusk nie musi się zajmować niczym innym. Ma tyle spraw różnych w Polsce, od, nie wiem, od służby zdrowia począwszy, prawda? Ale które są kontrowersyjne, skomplikowane i które narażają go na rozmaitą krytykę. Ale w momencie, kiedy ma do czynienia z wysadzeniem torów, może się już zajmować tylko i wyłącznie torami, Putinem, zwoływać kolejne zebrania, wygłaszać kolejne przemówienia. Idzie nawet na zebranie naukowców, prawda? I tam opowiada też przemówienia o zamachu, o sabotażu i o niebezpieczeństwie rosyjskim. Wszędzie, prawda? Cały czas. Na każdym zebraniu, na każdym spotkaniu. Wszystkie media o tym mówią. Politykom jest to na rękę, dlatego że mogą uciec od swoich normalnych, codziennych spraw, które są dla nich bardzo niewygodne. Ja pamiętam, jak wybuchła wojna w 22 roku, jak się rozpoczęła inwazja rosyjska na Ukrainę, a w Polsce akurat w tym czasie, to było za rządów PiSu, była wysoka inflacja, to spece od propagandy pisowskiej, rządowej, wtedy w rządzie Morawieckiego, wymyślili nawet to, że nie ma w ogóle inflacji już w Polsce, tylko co jest? Putinflacja. Znaczy Morawiecki już mówił wyłącznie o putinflacji. Czyli widzą Państwo, jaki tutaj jest efekt. Nie ma już grzechu. Nie ma już żadnego rachunku, który mógł być wystawiony politykom. Wszystkiemu w gruncie rzeczy winien jest Putin. Wszystkiemu w gruncie rzeczy winni są szpiedzy rosyjscy, agenci rosyjscy i sabotażyści. To nimi się musimy zajmować. Jeżeli się zajmujemy nimi, to nie jesteśmy już winni żadnemu złu, które jest w Polsce. Nic nas nie obciąża. Mamy uniwersalne alibi na wszystko.